Cześć robaczki! Nowy dzień, nowe możliwości. Dzisiaj chyba zdradzę Wam największy sekret do tej pory trzymany przeze mnie. I kto wie, może będę miała z tego powodu problemy, ale stwierdziłam, że Wy tutaj jesteście moją zaufaną publicznością i dzielę się z Wami, no, taką dużą częścią swojego życia, więc o tym też chciałabym Wam powiedzieć, żebyście mieli trochę większy obrazek na pewne rzeczy, które się dzieją e, między nami, przed nami, e, z którymi się stykamy właściwie codziennie. Także bez zbędnego przedłużania przechodzimy już do filmu, w którym powiem Wam, dlaczego nie przyjęłam propozycji ze znanej telewizji. Jakieś dwa tygodnie temu, może trochę mniej, dostałam maila od pewnej znanej stacji telewizyjnej, że zamierzają oni zrobić taki odłam bardziej celowany w kobiety i że poszukują trenerów, którzy prowadziliby w tych takich porannych godzinach, ale może nie tylko w porannych, treningi. I pierwsza moja myśl była, to była ekscytacja, bo pomyślałam sobie, wow, to jest duża, duża szansa dla mnie, dla Strefy Przemian, dla mojego i Bartka biznesu. Um, a druga myśl była od razu taka, no cóż, jest to dość kontrowersyjny temat, przez wzgląd na to, o jakiej stacji telewizyjnej mówimy. I wiedziałam, że na pewno w jakimś stopniu przyjmując tą propozycję, mimo tego, że są to treningi tylko i wyłącznie, pojawi się w internecie hejt. I zastanawiałam się, czy jestem gotowa na to, żeby się z tym hejtem zmierzyć. Niemniej jednak nie był to powód, dla którego odmówiłam i zrezygnowałam z tej propozycji. Także zostańcie do końca tego filmiku, żebym mogła Wam zdradzić soczyste szczegóły. I po wielu rozmowach, zarówno, zarówno z rodziną, jak i z Bartkiem, doszliśmy do wniosku, to taka była nasza początkowa decyzja, że podejmę się, przynajmniej spróbuję Ja też pomyślałam, że wiecie, my z Bartkiem do wszystkiego dochodziliśmy sami, bardzo, bardzo ciężką pracą. W tym, co my robiliśmy, nie było ani wsparcia finansowego osoby trzeciej, takiego do inwestowania różnych aspektów strefy przemian. Strona internetowa, aplikacja, wszystko co robimy jest wykładane z naszych prywatnych pieniędzy. Nie mieliśmy też żadnej takiej trampoliny w żadnym momencie, ani takiego, wiecie, jakby to powiedzieć, że ktoś nam coś dał, żeby nam to wszystko się szybciej rozwijało. Mogę powiedzieć naprawdę z pełną odpowiedzialnością, że wszystko, do czego doszliśmy do tej pory, wynika tylko i wyłącznie z naszego samozaparcia, wsparcia siebie nawzajem, na pewno jakiejś tam wiedzy i, i ciężkiej pracy. Więc też pomyślałam, że byłoby fajnie, żeby raz móc skorzystać z takiego ogromnego medium, które pomoże nam wskoczyć może troszeczkę wyżej w tym, co robimy, a tym samym będziemy w stanie jeszcze więcej inwestować w naszą firmę, lepszą jakość zarówno strefy przemian, jak i filmów, jak i postów, właściwie wszystkiego dawać Wam. I byłam w stanie się poświęcić, że i, i jakby przygotować się na to, że jakiejś części publiczności to się na pewno nie spodoba. Natomiast to, co się stało później, spowodowało, że z każdym dniem miałam coraz większe wątpliwości dotyczące tego, czy ja chcę brać w tym udział. Po pierwsze, sposób organizacji. Pomyślałby ktoś, że jeżeli chodzi o telewizję, to jest tam pewnego rodzaju budżet na tego typu produkcję. Nie mówię już o kwestiach finansowych dla mnie, za moją pracę, bo ja usłyszałam, że to powinna być dla mnie zabawa, gdzie umówmy się, ale nikt z Was, idąc do pracy, nawet takiej, którą lubicie, nie chciałby tego robić za darmo, ale to już był taki szczegół, który jeszcze bym była w stanie przełknąć. Natomiast pomyślałby ktoś, pomyślałabym ja bynajmniej, że jedna z większych, jeżeli nie największych telewizji, jakie mamy tutaj w Polsce, będzie miała fundusze, żeby ta produkcja była przynajmniej przyzwoitej jakości. Rzeczywistość okazała się troszeczkę inna. Pojawiły mi się już czerwone światełka w momencie, w którym nie można było się doprosić żadnej umowy, która jest podstawą przy jakiejkolwiek współpracy. Nie można było się doprosić informacji dotyczących osoby, która na przykład będzie mnie malować przed takim filmem, a później, gdy już się dowiedziałam, kto to jest, to się okazało, że ta osoba nie istnieje w internecie, co się oczywiście zdarza. Natomiast w obecnych czasach bardzo rzadko jest tak, żeby make-upistka nie miała strony internetowej, Instagrama, Facebooka, jakiegoś w rodzaju portfolio, a jeżeli chcecie występować, jeżeli ktoś występuje w telewizji, to jednak chciałby się prezentować oczywiście jak najlepiej, więc to były dla mnie takie ważne aspekty. Górą lodową, nie, to się tak nie mówi, czubkiem góry lodowej e, było stwierdzenie, albo raczej prośba, żebym przyniosła swoją matę do treningu na nagrania, żebym miała swój własny timer. Oczywiście ubrania i buty musiały być moje, ale tutaj oczywiście pojawiła się lista życzeń co do tego, żeby nie był widoczny branding, żeby nie było dużo odkrytych tutaj miejsc, czyli żebym była raczej zakryta. Em, więc to wszystko musiałam przynieść na plan e, sama. O ile ubrania i buty, to nawet mi się podobało, bo wiedziałam, że wtedy będę ćwiczyć w czymś, w czym czuję się komfortowo, natomiast uważam, że przenoszenie maty do nagrań jest lekkim przegięciem. Natomiast, mówię natomiast pewnie wiele razy w tym filmie, dla mnie w ogóle takim ogromnym zaskoczeniem było to, że narracja w mailu, który dostałam i później w rozmowie, w której brałam udział z przedstawicielami czy osobami organizującymi tą produkcję, była taka, że ja się im podobam, że to, co robię, im się podoba, że sposób, w jaki prowadzę trening, im się podoba. A później z ubiegiem czasu okazywało się, że właściwie im to się podoba, ale chcą, żebym to robiła zupełnie inaczej. I że nie mogę używać takich, a nie innych stwierdzeń w trakcie kręcenia filmu, że nie mogę, nie mogę mówić tego i tamtego. Czekałam tylko na moment, w którym mi powiedzą, jak mam cały trening prowadzić i jakie mogę ćwiczenia robić. Na szczęście tak daleko sprawy nie zaszły, bo ja zdążyłam już jakby podziękować, że jednak nie będę brała w tym udziału. I moim założeniem z góry, żeby to tak podsumować, było to, że ja jestem w stanie pójść na wiele ustępstw, ale nie chcę zmieniać siebie tylko i wyłącznie na potrzeby telewizji. Nie chcę też sprzedawać czy pokazywać ludziom treningów, które w rzeczywistości nic nie dają. Nie chcę udawać kogoś, kim nie jestem. Nie chcę kręcić filmu, w którym muszę pilnować każde słowo. Gdzie wiadomo, że w treningu, podczas prowadzenia treningu czy podczas trenowania jest strasznie dużo emocji, jest zmęczenie. Nie jest człowiek w stanie kontrolować każdej rzeczy, którą powie. I było to dla mnie mega ważne, żeby w tym wszystkim pozostać tą Anią, którą wy znacie z YouTube'a, z YouTube'owych treningów albo z treningów strefowych.
I nie dać siebie zrobić takiej trochę lalki wytrenowanej przez kogoś na potrzeby pewnego programu. Dlaczego o tym mówię? Nie dlatego, żeby się pożalić, pochwalić, czy mm, żeby Wam powiedzieć, że jestem taką wielką celebrytką, co to odrzuca tego typu propozycje, tylko żeby zdać, zdawać sobie sprawę z tego, że to, co czasami widzimy e, zarówno w social mediach, jak i w telewizji, to jest to twór i scenariusz kogoś, kto nie ma nic wspólnego z przedstawianym tematem. Że bardzo mało osób, przynajmniej takich mniej wpływowych, ma wpływ na to, jak się prezentuje w tej telewizji, co ma do powiedzenia w tej telewizji, że trzeba bardzo mocno się zmieniać pod to, co tak naprawdę telewizja od Ciebie oczekuje. I niejednokrotnie z rzeczy, które słyszymy w telewizji, programy, które oglądamy, one nie mają nic wspólnego z prawdą i rzeczywistością i tak naprawdę nie będą przynosiły korzyści, szczególnie jeżeli chodzi o dietę czy treningi, naszemu zdrowiu czy, czy życiu. Um, nie zawsze tak pewnie jest, nie w każdej telewizji tak na pewno jest, ale ja tutaj chciałabym się podzielić właśnie takimi informacjami od kuchni, żeby Wam pokazać, że gdybym ja się jednak zdecydowała, to musiałabym się bardzo mocno dać uformować na kształt kogoś nowego, kim nie czuję, że jestem i musiałabym się podpisać też swoim imieniem, nazwiskiem pod produkcją, która w moim odczuciu nie mogła wyglądać profesjonalnie, patrząc na to, co ja widziałam już na początku właśnie przygotowywania tego programu. Także to jest taka moja tajemnica, wgląd w to, co ostatnio też robiłam, z czym się zmagałam, o czym rozmawiałam, do czego już wiem, że w obecnej sytuacji nie dojdzie, ale dalej możecie ze mną ćwiczyć tutaj na YouTubie, możecie ze mną ćwiczyć w programie sto osiemdziesiąt stopni na stronie Strefy Przemian. A na dzisiaj to już wszystko i zdrowego odchudzania życzę Wam Ania. Na razie, cześć!